Uważam, że, że zagraliśmy bardzo przyzwoity sezon. Zagraliśmy w Pucharze Polski w finale, zagraliśmy, wygraliśmy rundę zasadniczą, zagraliśmy w finale Mistrzostw Polski, również wygraliśmy i zdobyliśmy wicemistrzostwo klubowe Europy. Myślę, że powinniśmy się cieszyć z tego, co mamy, bo co najmniej czternaście drużyn, które były za nami w Plus Lidze, chciałyby być na naszym miejscu, niezależnie od tego, jakby chciałyby coś z tego, tego tortu, powiedzmy, wziąć dla siebie, być chociaż w finale Pucharu Polski, e, mieć możliwość zagrania Super Puchar, e, przeżyć taką drogę w Lidze Mistrzów, gdzie, gdzie w każdym etapie mieliśmy jakieś problemy i na przestrzeni całego sezonu mierzyliśmy się z wieloma problemami, których nie było widać. I, i z perspektywy tego, jak się jest częścią szatni, częścią tej drużyny, która, która prezentuje się na boisku, ale też jakby jesteśmy razem jakby jednym zespołem, to, no to były takie momenty, że, że nie wiem, zbliżał się mecz z Piacenzą w Lidze Mistrzów, a Ben ledwo chodził na przykład, nie? I, i wiesz, i, i dzisiaj, kiedy grasz, kiedy wczoraj grałeś w finale Ligi Mistrzów i, i wiesz, jaką drogę przeszedłeś, to, to jesteś wdzięczny za to, że, że tam mogłeś być. W momentach, kiedy było bardzo ciężko, ale byliśmy dobrze przygotowani, to, to byliśmy bardzo mocni i, i tak naprawdę kiedy wydawało się, że już pikujemy w dół, to nagle szliśmy w górę. Ale były też takie momenty, no taki mecz jak wczoraj, że, że po prostu graliśmy słabo. No i również drużyna po przeciwnej stronie grała taką celującą siatkówkę, więc e, na pewno w takim meczu jak wczoraj oraz, nie wiem, powiedzmy w finale Pucharu Polski mm, należy troszkę mieć się na baczności. E, w takich momentach jakby, jakby my jako organizm musimy mieć taki jakby balans, że, że to, że gdzieś tam ktoś nie może, to ktoś pociągnie dalej i, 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 i też jakby i tak też na przemian. E, No ale wczoraj na pewno zabrakło nam takiej siły ognia i tego, że, że mogliśmy też odwrócić jakby losy tego spotkania. Ale uważam, że Osobiście jestem zadowolony i uważam, że powinniśmy cieszyć się z tego, co osiągnęliśmy.
Który moment z tego sezonu zapadł Ci najbardziej w pamięć?
Na pewno jak e, reprezentując barwy Jastrzębskiego Węgla pojechałem do Kędzierzyna, kiedy, kiedy kibice zaczęli gwizdać. E, to był taki moment, że, że się tak, e, na pewno on mi zapadł bardzo w, jakby w pamięć, ale nie mogę się doczekać jakby następnego sezonu, mając też wiedzę, kto będzie tutaj grał i jakby mogę powiedzieć, że z niecierpliwością czekam na, to, na, na ten mecz. Starałem się, mm, starałem się być dobrym takim jedną z broni naszej drużyny. Eee, być takim pasującym elementem tej układanki i, i prezentować mm, poziom, do którego dąży, dążę i, do, i dążyć będę i dążyłem, eee, żeby ustalając sobie jakiś próg punktowy i tego jakiegoś tam performance'u, mm, żeby przychodząc do domu po meczu móc sobie zobaczyć, o, nie wiem, było dzisiaj powyżej dwunastu, to było ok. Mm. A te bloki na pewno myślę, że jako drużyna dobrze blokowaliśmy i, i też widziałem statystyki gdzieś tam przed nawet meczem finałowym Ligi Mistrzów i nawet jakby tam, nie wiem, na przykład widziałem, że Żan miał zero przecinek cztery bloku na set, to mówili, że dużo, że, że Tomek dobrze blokuje też i, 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 i Rafał, więc, więc na pewno jako drużyna dobrze graliśmy w tym elemencie. No ale można tak powiedzieć trochę, nie wiem, trywialnie, że jesteśmy wysocy, to chyba dobrze powinniśmy blokować. Uważam, że, że każdy może pobić ten rekord. Ostatnio zacząłem sobie liczyć to, ile było bloków, to sto czterdzieści dziewięć, czyli żeby pobić trzeba zrobić sto pięćdziesiąt. Jeżeli środkowy X, który zagra trzydzieści spotkań w rundzie zasadniczej, a jego drużyna w normalnych playoffach zagra piętnaście spotkań i zdobędzie Mistrzostwo Polski albo srebro, musi blokować powiedzmy trzy i pół raza na mecz. Przez co Uważam, że powinno to być takie w miarę do osiągnięcia. Nawet też yy, ja w tym sezonie miałem takie mecze, że okej, w meczach, w których wystąpiłem, zawsze starałem się zablokować, ale było chyba takich, nie wiem, siedem spotkań, gdzie miałem po jednym bloku. I, i te myśli na pewno są takie, że ta liczba mogła być większa, przez co uważam, że nie jest to trudne, aby to osiągnąć i pobić ten rekord. Super, ogólnie jest w porządku, tak e, mieszkam na co dzień w Żorach. E, codziennie jakby większość chłopaków też tam mieszka i na pewno codzienne dojazdy na trening dwadzieścia minut w jedną, w drugą, razy powiedzmy jak są dwa treningi, to razy cztery. Jest to dosyć sporo czasu w samochodzie, ale jest to na pewno czas na różne przemyślenia, na różne telefony, które można wykonać, czy niezliczoną ilość wypitych kaw. Eee, czasami zdarzały się również e, momenty, kiedy jadłem posiłki przedtreningowe. Mm. Czuję się tutaj bardzo dobrze. Jakby taka dosyć miła anegdota. Wczoraj jak wchodziłem do samolotu, to taka pani, która zawsze stoi tam w rogu, jak jest klub kibica i ona stoi tam zawsze, powiedzmy, przy drugim J S W, to mówi: nie przejmuj się, jutro, jutro będziesz szczęśliwy z tego. A tam chyba pan, który był z tą panią, mówi, żebym sobie nie, żebym się nie przejmował tym medalem, że odbiję sobie w przyszłości. I no i to jak tutaj, powiedzmy, jak jest taka, wśród ludzi panuje na pewno taka brać górnicza, można powiedzieć. Ludzie są tacy zżyci ze sobą i, i czują się częścią tej drużyny, jakby są pełnoprawnym członkiem tej drużyny. Przez co atmosfera, która panuje wokół drużyny i, i momenty, z którymi się musimy zmierzyć, sytuacje oraz reakcja na tę sytuację oraz to, jak my się z tym mierzymy i jak reagujemy, jest taka, że tutaj okej, zawsze może być lepiej, ale wygraliśmy Mistrzostwo Polski, wygraliśmy srebro Ligi Mistrzów, e, daliśmy masę pozytywnej energii kibicom, masę wspomnień, masę e, pozytywnych wibracji i, i na pewno Momenty, które się działy w tej hali i jak kibice reagowali oraz siatkarze, którzy w tym sezonie oraz też na pewno w poprzednich, ale w tym sezonie e, szczególnie to, czego doświadczali, na pewno zostanie jakby w pamięci i, i wydaje mi się, że jakby można powiedzieć, że dla takich firm warto, warto pracować codziennie, warto, warto się poświęcać i przyjeżdżać e, na trening. Mm. Jedyne, czego mi szkoda, to szkoda, że w tym sezonie nie było czasu na to, żeby się wybrać na wycieczkę, powiedzmy dla nas wycieczkę do, do jednej z kopalń. Dlatego mam nadzieję, że... Do której kamery? Do tej? Mam nadzieję do tej. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie będzie, będzie takie... Nie chcę narzucać, nie chcę narzucać presji, ale jakby jak najwięcej siatkarzy wybierze się do, do kopalni. No, na pewno dla mnie w barwach Jastrzębskiego Węgla, więc z tego powodu się bardzo cieszę. Na pewno nowi siatkarze, którzy przyjdą do klubu, nie są to postacie anonimowe. Więc mam nadzieję, że będziemy w stanie stworzyć wartościowy team, który, który będzie jakby nadal wizytówką miasta, wizytówką e, Jastrzębskiej Spółki Węglowej i będzie powodem jakby, będzie to powód do dumy, do, do takiego cieszenia się tym i utożsamienia z tą drużyną.